Dzień dobry, besties! Dzisiaj wykorzystuję przepiękną pogodę. Są chmury, ale świeci słońce i jest cieplutko. Wieje troszeczkę, ale to, jest, to nie jest taki zimny wiatr, to jest taki przyjemny wiatr, taki chill breeze. Więc o, jest wreszcie wiosna, normalnie jestem taka szczęśliwa. Nie wiem, czy wy też tak mieliście, ale zima po prostu była okropna. Boże, nic się nie działo, nie miałam motywacji do niczego, ale jest wreszcie wiosna, będzie ciepło i będę wychodziła wreszcie. Dzisiaj mam wypad na shopping, musimy wykorzystać tą piękną pogodę, więc jedziemy do City Centera na shopping, shopping. I ja muszę sobie kupić jakiś fajny outfit na siłownię, bo ostatnio właśnie zaczęłam chodzić. No i chodzę w tym samym outficie non-stop i przez ostatnie kilka miesięcy miałam moje oko na shortach Nike Pros, one mi się tak podobają, ale też potrzebuję jakiegoś topa, więc pewnie kupię sobie te leginsy, nie leginsy, te shorty Nike Pros i jakiś top sobie znajdę. I kolejny problem jest taki, że ja nie wiem, co ubrać. Znaczy wiem, że chcę ubrać moje różowe cargos, no bo pogoda jest w miarę okej, nie będzie padać nic, więc wiecie, nie obrudzą. Jezu. O Boże! Sorry, musiałam je wyjąć, więc powinny być ok, tylko że nie wiem co, jak, nie wiem jaką górę ja ubiorę, bo też nie chcę się jakoś super mega wyletnić, bo ja ostatnio byłam chora i też ostatnio kaszlę coś, tak się duszę, więc no nie wiem, coś wykombinuję, zobaczymy. Oczywiście kurtka North Face'a będzie, więc jak coś, to się zapnę i będzie mi ciepło. Jest, jest, już jest, albo będzie film z moim makijażem. Nagrałam go wreszcie dla was. Myślę, że, myślę, że wyszedł bardzo fajnie. Pokazałam wam, jakie produkty używam, jakich nie polecam, jakie są warte i jak ten film będzie pierwszy, to ten film z makijażem będzie za niedługo, a jak ten film z makijażem był już pierwszy, a ten będzie po nim, to wam dam link w bio. Ja wracam do malowania twarzy, bo wujek za niedługo do domu wraca i jedziemy do City Centera i będzie mi ględził, że mój make-up nie jest done, żeby się pośpieszyć. I wtedy jak ja się śpieszę, to mój makijaż mi wychodzi okropnie i się źle czuję, mam złe samopoczucie, więc spadam.
The heart for this, I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home.
Pogodynka nasza powiedziała nam, że nie będzie dzisiaj padać, no i co? Leje! Znaczy już przez...
Co ty, co ty, nie leję, bo mam ci przyciemniane okulary.
Ja sobie zabrałam przyciemnione okulary.
Podobno takie, podobno takie brudne, że świata nie widać.
Aha, Dzisiaj
Nic nie widać przez nie. Mo- mogłabyś je wyczyścić od czasu do czasu, co?
wyszłam na pole, było cieplutko, chmurki, były, były, było trochę chmurek, ale to tylko tyle, no i...
Patrz.
Jezus Maria, ile tu jest śliny, szpiki z nosa.
Leje. Na okularach?
No nie wiem, gdzie ci spadły, czy tak jak miałaś katar przed chwilą.
Idziemy, bo już, a nie, bo jeszcze pada, kropi trochę. No i stoimy tutaj już, nie wiem, z piętnaście minut.
Ej, ale żeby wszystko wszystkim, ale żeby okulary oblizywać, patrz, patrz, patrz. Tu pomadka.
Patrz, szkła zrysowane.
Ja. To z Primarka to niech rysuje, droższych jej nie kupię, bo zniszczy albo zgubi. Ona, tak jak AirPodsy, chwilę już zgubiła dwie, dwie pary.
Ten mądry ogórek kiszony, bo tak teraz wyglądasz w tym płaszczu, zdecydował, że wyjdziemy. No i co?
Mówi, że jestem piklet.
Patrz, na, widać dalej przystanek, przeszliśmy ile? Dwa metry i stoimy.
Nie wiem. Bo zaczęło jeszcze bardziej padać.
Boleje dalej.
Nie, już przestaje.
Już słoneczko wychodzi, no.
Piękne niebieskie niebo.
Teraz przed chwilą wyprałam moje pranie po raz, ja raz, przedtem raz, teraz drugi po raz trzeci. I teraz yy, będzie schło. Teraz opcja drying.
O, jakie piękne. Drying. Ale tam, gdzie my mieszkamy, to chyba nie pada, bo na pogodynce mojej, tam, gdzie my mieszkamy, pokazuje, że
Tak.
Ty,
jest piękna pogoda.
Ja już nie wierzę w żadne pogodynki.
akurat tam twój, akurat tam się suszy twój mundurek. Zobaczymy, jak go w poniedziałek do szkoły bierzesz. Czy będzie na twardo, czy na miękko. <laughs>
Słyszycie, jak się kłócą? R- ja powinnam zacząć reality T V show, jak wy się kłócicie.
Nara. My idziemy na piwo.
Nagrywam. Pa! Obraziła się. Tak na serio, czy na żarty? <laughs> Fuck you mi pokazała. A my gdzie idziemy?
<laughs> Idziemy do pubu na piwo.
A ona gdzie idzie?
<laughs> A nie wiem.
Po kwiatki?
No.
Ona sobie sama poradzi?
To już jej problem.
Merch, just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends, but I can feel it's tense, don't know the consequence. The volatility of life, my only confidence. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I
Sukces! Mamy ciocia Agi Pink Princess.
Masz pięć
Tak.
Nie wygląda bardzo różowo.
No bo ją trzeba wyczyścić, bo ona ma jeszcze liście z, z wody, może była czymś spryskiwana.
Były tam jakieś inne, one były takie zmarnowane.
A zobaczcie, ile mam młodych! Ha! Mam już w swojej kolekcji Philodendrona White Princess i mam Pink Princess, tylko White Princess mam troszeczkę mniejszego, a Pink Princess mam większego. Wzięłam sobie jeszcze korę do storczyka.
Zbankrutujemy z tymi wszystkimi Pink Princessami.
Yy, wzięłam sobie jeszcze korę do yy, storczyka, wzięłam sobie torf, wzięłam sobie yy, wkładkę kokosową do doniczek, także perfekt.
Jesteśmy właśnie w J D i to są te Nike Pros i są tak, są czarne, ja będę kupować czarne. Są szare, które moja koleżanka Shimilta ma. Są różowe i są jeszcze niebieskie, ale tutaj niebieskich nie ma.
Sorry, nie ma esek.
Nie ma esek. Dobra, to X S-ki powinny być okej, bo...
Ale to weź se z tych na przykład.
Nie, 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 to nie mój kolor. Ja nie degustuję w takie kolory.
Ale przymierzyć, żeby zobaczyć rozmiar.
A. Tak one wyglądają, tylko że ja mam problem, bo one są strasznie króciutkie.
Powiedzcie jej, żebym sobie ubrała ocieplane spodnie na siłownię.
Ale nie, bo patrz, nie wiem, tak z tyłu dziwnie w nich wyglądam.
Wolałabyś długie?
Nie długie, ale po prostu jak tyłek będę miała <laughs> większy, to to lepiej będzie wyglądać.
Jezus Maria, zanim ty będziesz miała większy, to wiesz, że ty musisz iść na siłownię, to ona wraca, tydzień chodzi na siłownię, drugi tydzień.
Ha, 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 ha.
Codziennie wraca i się pyta, czy dupę ma większą.
Wybrałam sobie właśnie dwie rzeczy, czyli te Nike Pros i taka koszulka Nike Pro, ale nie wiem, ta koszulka mi się nie podoba. Wydaje mi się, że wyglądam dziwnie w niej i moja talia, i w niej moja talia wygląda jak normalnie door.
To za szeroka jest. I to jest też X S, no nie? Tak?
No. Więc nie, nie podoba mi się. Brzy, brzy, brzydka ona jest, co nie?
No nie, bo były tam fajniejsze topy na dole.
No. Ona mi taką wybrała kurtkę, która wygląda jak biustonosz. Ja mówię, że ona sobie chyba jaja robi. Teraz szukamy podkładu cioci Jagi.
Znaczy ja wiem jaki.
A zrobiłaś, zrobiłaś sobie zdjęcie odcienia?
Tak, mam chyba w telefonie. Nie chyba, tylko na pewno.
All Hours Y S L.
Aha.
N W dwa.
N W dwa? A ty skąd to pamiętasz?
Home, take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just
No i widzicie, okulary się akurat przydały, słoneczko świeci, jest cieplutko, jest wiosna.
never really understood just how the story ends, but I can feel it's tense, don't know the consequence, the volatility of life, my only confidence. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all.